Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj co nieco na temat Radio Silence od Alice Oseman. Jako że ta książka jest na tyle wielowątkowa, że jest mi bardzo ciężko <laughs> powiedzieć Wam, o czym ona właściwie jest, że po prostu powiem Wam to, co dzieje się na początku. To, od czego zaczyna się w ogóle ta historia, a potem przejdę do tego, co jest ważne w tej książce. Więc tak, jeżeli chodzi o samą Radio Silence, to mamy tutaj dwóch głównych bohaterów. Francis. Francis jest taką dziewczyną, która bardzo lubi się uczyć. Taki typowy nerd. A to znaczy wraca do domu, uczy się, jest przewodniczącą szkoły, chce się dostać na dobrą uczelnię, tą uczelnią jest Cambridge, e, więc naprawdę ma wysoko postawione swoje cele. Ma mamę ona, jak każdy z nas. Mama Francis jest o tyle ciekawą postacią, że to jest mama, która nie pcha córki w żadną stronę, to znaczy trzyma za nią kciuki, dopinguje jej, ale to nie jest osoba, która by ją pchała na siłę. Francis po prostu jest osobą, która chce tego dla siebie. Ona chce zarabiać dobre pieniądze, chce iść na dobre studia i właśnie do tego dąży. Oprócz tego Francis jest również artystką, można tak to nazwać, dlatego że Francis maluje, robi swoje własne rysunki i wstawia je na swojego Tumblra, Tumblra, tam, jak to się tam wymawia, wszyscy wiedzą, o co chodzi. I tutaj zaczyna się drugi wątek, czyli wątek Aleda. Aled jest to chłopak, mogłoby się wydawać, nigdy nie miałby do czynienia z Francis. To po prostu są dwa różne charaktery, które wydawałoby się, że nigdy by się ze sobą w normalnych warunkach nie spotkały, nie zaprzyjaźniły. Aled, jak się później okazuje, jest założycielem University. I właśnie przechodzę teraz do tego, dlaczego właściwie jest taki tytuł, dlaczego właśnie Radio Silence. University jest to taki podcast, który został stworzony właśnie przez Aleda. Aled stworzył swoje własne miasto, swój własny jakby... no po prostu swoje własne miasto, w którym normalnie ludzie chodzą do szkoły, ma swoich bohaterów i to tak naprawdę jest głównym wątkiem tego swojego podcastu. Ale swój pierwszy podcast zaczyna od słów "Cześć, mam nadzieję, że ktoś tego słucha". I tam przedstawia się również jako Radio Silence, bo Aled nie chce, żeby ludzie wiedzieli, kto jest założycielem University. To jest taka jego ucieczka od życia, nikt nie wie, kto jest założycielem i ludzie zastanawiają się nad tym, ale to początkowo nie jest wcale taki popularny podcast. I fakt faktem jest popularny, bo ma tam około trzech czterech tysięcy wejść początkowo. No i jak się okazuje, nasza główna bohaterka, czyli Francis, ona jest ogromną fanką University. Autentycznie kocha to, jest, jak to ona nazywa, taką psychofanką. I pewnego dnia na swoje konto, właśnie na tym Tumblrze, dostaje wiadomość od University, czy przypadkiem nie chciałaby robić rysunków dla niego, właśnie dla, dla tego świata, ale niestety założyciel nie może jej za to płacić, bo po prostu nie ma na to środków. No, jako że ona jest ogromną fanką, to oczywiście się zgadza. I tak naprawdę ja Wam tu teraz opowiedziałam może pięćdziesiąt pierwszych stron, może nawet mniej, mimo że mogłoby się wydawać, że, że jakby ta historia mogłaby się ciągnąć przez całą fabułę, ale tak nie jest. Później w jakichś tam okolicznościach Francis i Aled się ze sobą zaprzyjaźniają. I przechodząc już właściwie do tego, o czym tak naprawdę jest ta książka, bez jakby opowiadania tego, bez spoilerów, bo mm, nie chcę wam tego spoilerować, to jest o tyle fajna książka, że dobrze się poznaje to wszystko razem z bohaterami. Więc tak, to jest książka młodzieżowa i to trzeba podkreślić. To jest młodzieżówka typowa, jakby to się nie zmienia.
Ale to jest bardzo dobra młodzieżówka. Ale to jest o tyle dobra książka, że moim zdaniem pasuje do każdego przedziału wiekowego. Ale muszę zaznaczyć to, że ta książka zawiera w sobie również bardzo ciężkie tematy pod tym względem, że tutaj jest poruszony temat depresji, samobójstwa, ucieczki z domu, homoseksualizmu i znęcania się nad swoimi dziećmi. Więc jeżeli ktoś z Was nie lubi takich rzeczy albo coś, to lepiej po to nie sięgać, bo tak naprawdę książka się kręci wokół tych pięciu tematów. Najpierw przejdę do tego tematu depresji. Jako że ja się z tym nie zmagam, ale studiuję to, co studiuję i troszkę na ten temat wiem, to moim zdaniem jest bardzo dobrze ukazana ta depresja. Nie jest to pokazane po prostu w sposób toksyczny. Tak jak ja na przykład uważam, że Without Merit o Colleen Hoover jest pokazane w sposób toksyczny, tak to nie jest pokazane w sposób toksyczny, co jest jak najbardziej plusem dla tej książki. Jeżeli chodzi o temat samobójstwa, on tutaj nie jest może jako samo samobójstwo, to znaczy nie chodzi o to, że któryś z bohaterów się zabija czy coś, tylko po prostu o sam motyw tego, że depresja prowadzi często do myśli samobójczych. I to też jest bardzo fajne. Może nie bardzo fajne, ale bardzo dobrze poruszone. Jeżeli chodzi o wątek złej matki, to mamy tutaj jakby dwa skrajne wątki, jeżeli chodzi o mamy, bo mamy właśnie wątek złej matki i mamy wątek bardzo dobrej mamy. Właśnie tą bardzo dobrą mamą jest mama Francis, a jeżeli chodzi o tą złą mamę, ja się denerwowałam na tą bohaterkę, mnie to przerażało to, co ona robiła, a powinnam jeszcze zaznaczyć, że tutaj też jest znęcanie się nad zwierzętami. Jeżeli chodzi o ten wątek matki, to jest naprawdę świetnie zrobiony, pod tym względem, że sama czułam się, jakby to była moja mama, chociaż moja mama taką mamą oczywiście nie jest. I widzicie, jak ja już teraz to mówię, to pokazuje, jak bardzo mnie ta książka poruszyła. Ta książka naprawdę rusza, pod tym względem, że sprawia, że człowiek jakby pała jakimiś emocjami w stosunku do bohaterów. To nie jest książka, która by była teraz moją ulubioną książką. Nie jest to po prostu jakby to, co ja normalnie czytam, ale jest to książka, o której ja na pewno będę pamiętała. Łącznie z tym, że jak ona do mnie przyszła, to miałam ochotę jeszcze raz ją przeczytać. I teraz przejdę do wątku L G B T. Bo wątek L G B T, jak jeżeli oglądaliście jakieś moje inne filmy, nie jest moim ulubionym wątkiem, bo ja po prostu nie lubię wpychania na siłę wątków L G B T w taki sposób, że bohater e, chce być jakiś inny, więc autor twierdzi, okej, będziesz gejem. Nie lubię czegoś takiego, jeżeli to nie jest wytłumaczone. Tutaj ten wątek L G B T jest i on jest bardzo dobry. Pod tym względem, że on nie jest wciśnięty na siłę, on jest wytłumaczony, on jest bardzo logiczny i on nie wpływa aż tak bardzo na fabułę, jakby nam się to mogło wydawać. Jest powiedziane, że jest, jest powiedziane, że ktoś jest gejem, jest powiedziane, że ktoś jest lesbijką, ale jakby to aż tak nie ma wpływu na fabułę, to nie jest jakby głównym wątkiem, to nie jest głównym problemem. Fakt faktem jest poruszony, ale mnie się to bardzo podobało osobiście. Inną rzeczą, która również mi się bardzo podobała, to to, że w tej książce jest pokazane, że chłopak i dziewczyna mogą się przyjaźnić i nie muszą się od razu kochać. Ta książka sprawia, że człowiek odnajduje z powrotem wiarę w przyjaźń damsko-męską Taką czystą przyjaźń damsko-męską, co jak najbardziej jest ogromnym plusem dla autorki, bo no nie oszukujmy się, chyba nikt nie lubi takiego na siłę łączenia w pary. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy, które mnie się osobiście jakoś za bardzo nie podobały, to język. Nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia, nie wiem, czy to jest, chodzi o to, że to jest po prostu młodzieżówka. Dla mnie na przykład na początku było troszkę za dużo przekleństw, to się jakby później umiarkowało, już tego mniej było, ale na początku jak zaczęłam ją czytać, to miałam wrażenie, że strasznie dużo przeklinania jest. Ja nie mam nic do przeklinania w książkach, dla mnie jak ma być, to jest i nie wpływa to jakoś za bardzo na mnie, ale tutaj coś mi w tym nie pasowało. Ale wiecie, to jakby są tylko przekleństwa, to, to są tylko słowa, tak? Wydaje mi się, że to, co mi się w tym języku nie podobało, to chyba to, jak bardzo on jest młodzieżowy, bo on faktycznie jest młodzieżowy. Na przykład tutaj są bardzo takie krótkie dialogi, takie rzeczy, które spotykamy przede wszystkim w młodzieżówkach. To jak najbardziej mi za bardzo nie przeszkadza, tylko chodzi o to, że ja czułam, że to nie jest jakby literatura najwyższych lotów pod względem językowym. Co nie zmienia faktu, że nie znalazłam tu żadnych jakichś dziwnych zabiegów językowych albo jakichś... Nie miałam problemu po prostu z czytaniem tego. Jest mnóstwo rzeczy, które ja bym chciała Wam powiedzieć o tej książce, bo jest naprawdę ciekawą pozycją. To nie jest taka typowa młodzieżówka, to jest coś innego, to jest coś, co wzbudziło we mnie mnóstwo uczuć, takich od tych najlepszych do tych najgorszych. Natomiast jeżeli chodzi o sam podcast, żałuję, że nie ma więcej na temat tego podcastu, bo my mamy ten podcast, mamy jakby początki każdego podcastu, podcastu, w sensie mamy transkrypcję, ale to są zawsze tylko wstępy, mamy mniej więcej powiedziane, o co chodzi w tym, w tym świecie. A fajnie, gdyby to było jakby całe podcasty, na pewno to byłoby takie przyjemniejsze, albo w ogóle jeżeli były podcasty do tego, to już w ogóle by było idealnie. Ale wiecie, to jest jakby moje czepianie się. Osobiście bardzo podobał mi się wątek właśnie tej walki Francis o studia, tego jej przygotowywania się do, do rozmowy na Cambridge, tego jak bardzo ona starała się dostać na tą uczelnię, jak wiele dawała od siebie, żeby się, się tam dostać. I tu taka moja trochę apelacja dla osób, które nie do końca wiedzą, co chcą jeszcze robić w swoim życiu. To jest dobra książka, żeby Wam to pokazać. Wy nie musicie wiedzieć, co będziecie robić w swoim życiu, jak macie osiemnaście lat. Nie musicie wiedzieć, co chcecie robić w swoim życiu, nawet jak będziecie mieli pięćdziesiąt lat. To nie o to chodzi w życiu. Chodzi mi o to, że w życiu nie chodzi o to, żeby spełniać ambicje jakichś dziwnych osób. Nie chodzi o to, żeby iść na prawo albo na medycynę tylko dlatego, że społeczeństwu wydaje się, że to są dobre zawody. Nie o to chodzi w życiu. W życiu chodzi o to, żeby być szczęśliwym. I ta książka to pokazuje. Tutaj jest właśnie taki wątek i on mi się najbardziej podobał z tych wszystkich. Może on nie jest na pierwszym planie, może on jest trochę pominięty, ale on jest i za to wielki plus dla autora. Bo ja jako osoba, która trochę w Francis widzę samą siebie, uważam, że dużo mi ta książka pokazała. I gdybym ją przeczytała kilka lat wcześniej, gdybym ją przeczytała jeszcze, nie wiem, w liceum, w gimnazjum, pewnie wniosłaby wiele do mojego życia. Po prostu uważam, że jeżeli ktoś z Was ma problem z tym, żeby e, jakby znaleźć swoją ścieżkę w życiu, to przeczytajcie to i zrozumiecie, o co mi chodzi. Możecie mi napisać w komentarzach, czy macie zamiar sięgnąć po tę pozycję. Jestem bardzo ciekawa, czy, czy jest nas więcej, czy jest więcej <laughs> osób, które będą chciały posłuchać Radio Silence. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na mojego Instagrama i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!